Jest pewne uniwersum, do którego nieustannie wracam, a którego jeszcze nie omówiłem w żadnym materiale na tym kanale. Najwyższa pora to zmienić. Nowy dodatek Dragonflight do flagowego produktu Blizzarda został wypuszczony miesiąc temu. Gdy posypały się pierwsze recenzje, większość z nich była pozytywna. Sam pozostawałem sceptyczny, jeżeli chodzi o powrót do gry. Systemy wprowadzone w Shadowlandsach wymęczyły mnie jak mało co i wciąż pozostawał niesmak po mocno średnim wątku fabularnym. Lecz dziś nie o tym, jak na przestrzeni lat prezentowały się dodatki do World of Warcraft i co o nich osobiście myślę. Opowiem wam za to co nieco o tytułowych Dragonflights, których polskim odpowiednikiem byłaby nazwa Smocze Szczepy. Oczywiście rozszerzenie do gry stosunkowo niedawno ujrzało światło dzienne, także przed nami jeszcze masa czasu, w którym historia nabierze rozpędu. Zakładam, że dowiemy się z niej mnóstwa nowych, ciekawych informacji o smoczych szczepach, więc dziś chcę skupić się na tym, co już nam zostało zaserwowane przy okazji poprzednich rozszerzeń, książek i gier. Zacznijmy odcinek od ustalenia, co kryje się pod nazwą Dragonflights. Otóż termin używany jest do opisywania wszystkich znanych nam gatunków smoków w World of Warcraft. A czym właściwie jest smok w tym uniwersum? Do tego potrzeba już lekkiego kontekstu historycznego. Zapraszam do oglądania. Przed ingerencją tytanów na Azeroth istniały już protosmoki, potomkowie żywiołaków, które nie dały się zamknąć w wymiarach żywiołów. Ostatnie badania Brana Bronzebearda wskazują także, że owe protosmoki mogą mieć coś wspólnego ze smokami żywiołów, takimi jak kamienne i burzowe smoki. Żyły głównie na Dragon Isles i w północnych częściach Northrend. Protosmoki od zwykłych smoków różnią się głównie tym, że są o wiele dziksze w swej naturze i rzadko przejawiają oznaki wyższej inteligencji. Jako że mają połączenie z żywiołami, potrafią używać mocy związanych z danym żywiołem. Pośród protosmoków istniało mimo wszystko kilka wyjątkowych osobników. Ich historia i ewolucja opisana jest dogłębnie w książce Dawn of the Aspects, którą postaram się wam dziś streścić. Oczywiście nie całą książkę, a tylko najważniejsze punkty skupiające się na ogromnym protosmoku i jego przeciwnikach.
Ewolucja smoków, jakie znamy dzisiaj, zaczęła się tak naprawdę od Galakronda, który został spaczony przez prastarego boga Yogg-Sarona, pijąc skażoną wodę. Pewnego dnia zjawił się podczas polowania innych protosmoków i odebrał ich zdobycz. Co więcej, Galakrond w szale zaczął pożerać pozostałych braci i wskrzeszać wszystkie poległe protosmoki, zmuszając je do niewolniczej służby. Każdy pożarty smok zwiększał siły i rozmiar Galakronda, a jego ciało ulegało rozległym mutacjom. Od dodatkowych kończyn przez dodatkowe pary oczu, na wewnętrznych zmianach kończąc. Protosmoki zamierzały powstrzymać wciąż rosnącego w siłę Galakronda. Armii przewodzić miała Talonixa, złoty, inteligentny protosmok. Nie wszyscy byli jednak tak wspaniałomyślni i część protosmoków, z Korosem na czele, zaczęła naśladować Galakronda, wierząc, że nie pożre on sobie podobnych. Doszło nawet do tego, że Koros wyjawił Galakrondowi miejsce i czas ataku wielkiej armii Talonixi. Rozmarzony wizją wielkiej uczty Galakrond odleciał. Tylko po to, by po chwili wrócić i pożreć Korosa wraz ze wszystkimi jego zwolennikami. Talonixa dowiedziała się o zdradzie Korosa i zaatakowała w kompletnie innym miejscu i czasie, ale i to nie pomogło. Galakrond zwabił armię swymi nieumarłymi sługusami i gdy wojska Talonixi były w odpowiednim miejscu, Galakrond wystrzelił spod ziemi i natychmiast poprzestawiał szyk całej armii. Nikt nie był w stanie mu się przeciwstawić. Nawet Talonixa została przez niego rozerwana na pół. Bez większych celebracji Galakrond kontynuował pożeranie wszystkich pozostałych na polu bitwy. Widząc to, niebieski protosmok Malygos wzbił się w powietrze ponad mgłę wraz z Nozdormu i Neltharionem. Przez głowę Malygosa przeleciała myśl. Cóż może trójka protosmoków uczynić, czego nie mogła cała armia? Lecz chwilę później przyszła odpowiedź. Malygos wraz z towarzyszami zanurkował, celując prosto w głowę Galakronda. Będąc blisko celu, zwinęli się w kulkę, wystawiając tylko szpony. Sprytny atak zadał w końcu trochę bólu wielkiemu Galakrondowi, a fala uderzeniowa stworzona przez Nelthariona wyprowadziła go na chwilę z równowagi. Pochłonięty gniewem Galakrond zaczął agresywnie machać skrzydłami, robiąc dokładnie to, na co liczył Malygos, rozpraszając mgłę. Protosmoki zaczęły uciekać, ale uszło to uwadze wielkiego pożeracza, która skupiła się teraz na walecznej trójce. Ku zdziwieniu wszystkich Neltharion zamierzał powtórzyć atak, ale tuż przed paszczą Galakronda zmienił trajektorię lotu i ranił go w lewe oko. Zdeformowany olbrzym po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuł, czym jest ból. Otworzył swą wielką paszczę i ryknął niczym nieskrępowaną mocą.
Malygos naciskał, by Neltharion uciekał, póki ma ku temu okazję, lecz szaro-czarny protosmok chciał dokończyć swego dzieła. Galakrond ocknął się wreszcie i ruszył na Nelthariona, który z ledwością uniknął pożarcia. Malygos i Nozdormu ruszyli mu szybko z pomocą, celując we wrażliwe oczy bestii. Mimo że atak był nietrafiony, to zdezorientował potwora na tyle, by trzy protosmoki zdołały odlecieć. Malygos doleciał do jaskini, w której ukrywała się Ysera i Alexstrasza. Na miejscu czekał już na niego strażnik Tyr, z którym protosmoki miały już do czynienia wcześniej. Emisariusz Tytanów starał się nakłonić protosmoki do dalszej walki z Galakrondem, obiecując, że tym razem stanie po ich stronie. Lecz nim ich konwersacja dobiegła końca, okropny ryk wstrząsnął jaskinią. Galakrond zbliżał się coraz bardziej. W powietrzu wciąż stawiał mu opór Neltharion i Nozdormu. Ysera, Alexstrasza i Malygos szybko dołączyli do walki. Śmiałe posunięcie szaro-czarnego protosmoka sprowadziło go na ziemię, albowiem jedna z dodatkowych kończyn Galakronda pochwyciła jego ogon. Gdy olbrzymi kanibal szykował się do pożarcia Nelthariona, ogromny młot uderzył go w głowę. Interwencja Tyra dała pięciu protosmokom czas na ucieczkę. Jakiś czas później Tyr ponownie spotkał się z protosmokami, informując ich, że Galakrond zapadł w sen w górach Storm Peaks. Był to idealny moment do ataku i szóstka sojuszników umówiła się na wspólny atak. Tyr dowodził protosmokami tak, by ci uzupełniali jego słabości i mierzył się z Galakrondem jak równy z równym. Był to jednak błąd, bo by pokonać tak ogromnego protosmoka, trzeba było myśleć jak jeden z nich. Tyr miał już Galakronda w garści i okładał go bezlitośnie, lecz wypuścił z rąk młot i swoją iskrę. Galakrond odgryzł Tyrowi rękę, gdy ten próbował po nie sięgnąć. Widząc to, sojusznicy strażnika uciekli czym prędzej z pola bitwy, kryjąc się w osobnych kryjówkach przed ogromnym nieprzyjacielem. Galakrond natomiast urósł jeszcze bardziej, jeszcze bardziej zdeformowany przez wpływy przedwiecznego Boga. Wybudzony z letargu począł też szukać nowych ofiar, lecz wszystkie żyjące protosmoki nauczyły się ukrywać na tyle dobrze, że Galakrond musiał zaspokajać się wskrzeszonymi protosmokami. Wciąż trzymał jednak wystarczająco wielu sługusów, by ci przepatrywali okolice w poszukiwaniu pokarmu. Nadszedł czas, że pięć smoków zebrało się na odwagę, by stawić czoła Galakrondowi ponownie. Miast szukać go po całym Northrend, wezwali go do siebie, rycząc pośród gór. W końcu usłyszeli dźwięki burzy dochodzące z oddali, lecz szybko zorientowali się, że tak naprawdę jest to dźwięk ogromnych skrzydeł. Galakrond zjawił się o połowę większy niż gdy poprzednio go widzieli. Jego ciało uległo też kolejnym deformacjom. Kolejne pary oczu wyrastały po bokach bestii. Do tego dochodziły też kolejne pary kończyn.
Śmiał się, widząc pięciu maluczkich przeciwników, lecz ci nie tracili wiary do końca. Zamierzali wykorzystać swą szybkość, by pokonać giganta. Alekstrasza zniszczyła masę po lewej stronie, zadając monstrum ból, jakiego do tej pory nie znał. Protosmoczyca odbiła szybko w innym kierunku, gdy Galakrond odwracał się w jej kierunku. Z drugiej strony w oczy zaatakował Nozdormu, którego piasek z zawrotną prędkością ciął niczym małe szpony. Podobnie do Alekstraszy, Nozdormu odbił w innym kierunku, nim zbliżył się do monstrualnego przeciwnika. Bitwa toczyła się jeszcze długo. Piątka wiedziała, że nie ma już dla nich odwrotu i nie będzie kolejnej szansy na przezwyciężenie Galakronda. Najważniejszy cios wyprowadził Malygos, ciskając głaz prosto w gardło bestii, znacznie ograniczając jego możliwości oddychania. Malygos wleciał następnie prosto w paszczę bestii i swym mroźnym oddechem przytrzymał głaz w miejscu. Wtem do paszczy wleciał Neltharion z jednym z nieumarłych protosmoków. Użył ożywione zwłoki, by przepchnąć kamień dalej. Galakrond starał się jeszcze odlecieć z pola bitwy, ale w końcu udusił się i runął na ziemię. Pięć protosmoków wygrało. W nagrodę tytani za pomocą swych ziemskich emisariuszy przelali w nich część swej mocy. W Nozdormu swą potęgę przelał Aman'Thul, przywódca Panteonu Tytanów. Przywódca spiżowych smoków otrzymał władzę nad czasem i miał nadzorować przeznaczenie wszystkich na świecie. Yserę i Alekstraszę, jako że były siostrami, swą mocą obdarował tytan Eonar. Alekstrasza miała pilnować wszelkiego życia na świecie, podczas gdy Ysera opiekowała się życiem w wymiarze szmaragdowego snu. Nelthariona wzmocnił Khaz'goroth, tytan stworzenia. Czarny aspekt sprawować miał pieczę nad ziemią i jej najgłębszymi zakamarkami. W tych czaiły się wówczas stworzenia o niewiarygodnie wielkiej, wypaczającej mocy, która doprowadziła Nelthariona do szaleństwa. Malygos dostąpił natomiast łaski Norganona, tytana wiedzy i opiekuna niebiańskiej magii. Malygos został strażnikiem magii i ukrytej wiedzy Azeroth. Był to początek smoków, jakie znamy z naszych growych przygód. Aspekty wzięły pod swe skrzydła inne protosmoki, które zaakceptowały ład tytanów i ewoluowały w inteligentne stworzenia. Ponoć na początku istniała cała masa smoczych szczepów, a ich ubarwienie obejmowało wszystkie kolory tęczy. Aspekty miały także utrzymywać wersję, iż tytani stworzyli je ze zmarłego Galakronda, by utrzymać w tajemnicy sekret jego mocy. Oczywiście znalazły się też takie protosmoki, którym układ z tytanami nie był na rękę i odrzuciły ich ofertę, kierując się w stronę żywiołów. Ich przywódcy, podobnie do aspektów, przyjęli potężną moc i nazwani zostali wcieleniami pierwotnych, to jest Primal Incarnates. Jednym z takich wcieleń jest Raszageth, główny przeciwnik w dotychczasowej fabule nowego rozszerzenia. Armia primalistów, dorównując siłą aspektom, wszczęła krwawą wojnę. Jest to jednak element fabularny z aktualnego rozszerzenia, więc na tym zakończymy ten wątek, bo zakładam, że dowiemy się więcej o nim w przyszłości. Mimo że smoki mogą należeć do różnych szczepów, dzielą między sobą pewne wspólne cechy. Przykładowo im smok starszy, tym większy, a na podstawie samego wyglądu możemy rozpoznać ich płeć. Względem protosmoków wzmocnieniu uległ także ich słuch, wzrok i węch. Smoki potrafią widzieć w ciemności, a ich węch potrafi rozróżnić zapachy śmiertelników, a nawet w kilku przypadkach wyczuć magię. Ich ciało pokryte jest wytrzymałymi łuskami. Te są materiałem pożądanym przez wszystkich kowali z Azeroth. Humanitarnym sposobem ich zbierania jest szukanie łusek w pobliżu smoczych legowisk, bo smoki gubią łuski niczym zwierzęta sierść. Wówczas przez pewien czas smocze ciało jest odkryte i podatne na ataki, co mogą wykorzystywać łowcy. Doświadczeni zabójcy smoków wiedzą jednak, że ich naturalna zbroja posiada słaby punkt przez cały czas, dokładniej na tylnej części ich czaszki. Jedno celne uderzenie i ze smoka poleje się szkarłatna krew. Silniejsze niż miecz w starciu ze smokiem są umiejętności magiczne. Wszystkie smoki to stworzenia magiczne, to też wysysanie magicznej energii jest skuteczniejsze aniżeli wymachiwanie stalą. W polowaniach na smoki poza walką pojawia się też inny problem. Wszystkie z nich są stworzeniami przestworzy. Bez względu na rozmiar mogą wznieść się w powietrze z niespotykaną gracją i przemierzać ogromne dystanse w przeciągu kilku minut. Jeśli zajdzie potrzeba, mogą nawet wznieść się aż do stratosfery. Smoki uwielbiają się ścigać między sobą i wykonywać przeróżne manewry. Są też uzdolnionymi pływakami. Smoki nie potrzebują też takiej ilości snu, co pozostałe rasy. Można powiedzieć, że mogą wyspać się i zregenerować podczas długiego snu, który trwa czasami nawet całe tygodnie. A będąc już przy regeneracji, część szczepów może zanurzyć się w lawie, by za pomocą jej ciepła wyleczyć rany. W kwestii inteligencji umysły smoków są o wiele bardziej rozwinięte aniżeli protosmoków czy jakichkolwiek innych krótko żyjących ras. Zazwyczaj myślą na o wiele większą skalę, przewidując wiele możliwości, które niechybnie uszłyby śmiertelnikom. Posiadają też całą gamę uczuć, które można rozpoznać po tym, jak się zachowują. Pochylenie głowy oznacza oddanie szacunku lub posłuszność. Machają ogonami, gdy są szczęśliwe.
Płaczą, gdy są smutne, przytulają się na znak przyjaźni, a nawet czerwienią, gdy są zawstydzone. Każdy smok ma też swoje unikalne imię. Ich charaktery mogą się jednak znacznie od siebie różnić, tak samo jak charaktery wszystkich innych ras. Niektóre smoki są bardziej przychylne śmiertelnikom, a inne wprost nazywają ich mniejszymi rasami, wyrażając swą dominację. Potrafią zmieniać się w humanoidalną istotę. Ułatwia to znacznie komunikację z osobnikami danej rasy i pozwala na lepszą współpracę, poznanie się czy też zasianie parszywych myśli. Zmiana w humanoida pozwala im także ukryć się w obszarach, w których ich smocze wersje rzucałyby się zbytnio w oczy. Ale po kolei. W życiu każdego smoka przychodzi dzień, w którym po raz pierwszy przybiera on humanoidalną postać. Jest to swego rodzaju ceremonia, a wybór swojego oblicza jest bardzo osobistą decyzją. Nie chodzi tylko o to, jak smoki chcą być postrzegane przez innych, ale też o to, jak postrzegają same siebie. Oczywiście wybrana wówczas forma nie ogranicza ich w żadnym stopniu i wciąż swobodnie mogą zmieniać się w co tylko zechcą, ale ich ruchy poza swym głównym obliczem mogą być odbierane jako nienaturalne. Zmiany zachowują wszelakie uszczerbki na zdrowiu smoka. Przykładowo blizny będą widoczne w każdej postaci, podobnie z oparzeniami czy złamaniami. Będąc w zmienionej formie zawsze mają na sobie jakieś ubrania, ale to tylko pozory. Iluzja stworzona na potrzeby wzbudzenia zaufania. Jeśli ubrania smoka się zniszczą, może on je przywrócić do dawnego stanu za pomocą zwykłego skinięcia ręki. Kolejnym sposobem na wzbudzenie zaufania jest stosowanie aliasów zamiast swych prawdziwych imion, które mogą wydawać się zbyt formalne dla młodszych ras. Będąc humanoidem, smoki stają się o wiele wrażliwsze na wszelki dotyk, co pozwala im rozwijać swoją strefę intymną. Nie muszą też jeść tyle, co w swej prawdziwej formie. Z drugiej strony czyni ich to również wrażliwszymi na wszelkie ataki. Wciąż mogą wytrzymać więcej niż zwykły przedstawiciel danej rasy, ale to nie to samo co smocze łuski. Ograniczeniu ulegają również ich zmysły, w szczególności widzenia w ciemności. Humanoidy to nie jedyne istoty, w jakie smoki mogą się przemieniać. Historie z uniwersum dają nam też przykłady zmiany w protosmoki, drzewa, elfy z twarzą sowy i wszystko co pomiędzy. Możliwości ograniczone są chyba tylko przez umysł smoka, a zmiany następują niemalże w mgnieniu oka. Czasem jedynym znakiem, że coś zmieniło swój kształt, jest magiczna opoka otaczająca smoka. Częste zmiany są jednak wyczerpujące i bolesne. W obecnej historii smoki straciły swe możliwości reprodukcji po upadku Deathwinga, czyli wcielenia Nelthariona po tym, jak postradał zmysły. Wcześniej smoki składały całą masę jaj, ale tylko z połowy jaj wykluwały się pisklęta, a z nich tylko połowa przeżywała do okresu dorosłości.
Pisklęta znane są ze swej krwiożerczości, z której czasem wyrastają. Kiedy są już dorosłe, mogą wybrać odpowiadającą im płeć. Wracając jeszcze na chwilę do smoczych jaj. Ich wielkość może znacznie różnić się, ale wygląd jest mniej więcej taki sam. Nowo złożone jaja są delikatne i okrągłe, ale im bliżej wyklucia, tym bardziej jaja stają się owalne i porastają łuskami. Jaja bliskie wyklucia pulsują z wnętrza światłem, przez co uwidaczniają się żyły. Smoki wyklute z tego samego lęgu uznawane są najbliższym rodzeństwem. Warto też wspomnieć, że smoki są świadome jeszcze gdy znajdują się w niewyklutym jaju. Częścią życia jest też jego koniec, a tego większość smoków dokonuje w Dragonblight. Ich śmierć wzbogaca tę magiczną krainę. Jest to też blisko Wyrmrest Temple, które jest miejscem stworzenia aspektów. Wielu też wybiera tę krainę, by być blisko szczątków Galakronda, który błędnie uznawany jest za przodka wszystkich smoków. Jeśli natomiast smok umrze w zmienionej postaci, po śmierci nie jest w stanie zmienić się z powrotem w smoka. Ich pośmiertna wędrówka nie jest jednak tak jasna. Niegdyś ich duszami opiekowała się bogini dziczy Aviana i kierowała je do wielkiego drzewa Ganir w szmaragdowym śnie. Drzewo zostało zniszczone w wojnie starożytnych, a Aviana zabita. Po odrodzeniu w rozszerzeniu Cataclysm Aviana nakazała odbudowę drzewa, ale co dalej się dzieje, nie wiemy. Część smoczych dusz miała także trafić do kosmosu, a jeszcze inne spotkać mogliśmy w Shadowlandsach. Wróćmy jednak do Dragonflights, smoczych szczepów. Tych, jak wspomniałem, była niegdyś cała masa. Jednak walki i ograniczone zdolności reprodukcyjne doprowadziły do upadku wielu z nich. Jak możecie się domyślać, 5 pierwotnych szczepów przetrwało do dnia dzisiejszego i są to spiżowe smoki. Pod przewodnictwem Nozdormu strzegą jedynego poprawnego przebiegu czasu. Ich siedzibą są Caverns of Time w Tanaris. Przybierając humanoidalną postać, spiżowe smoki szczególnie upodobały sobie gnomy, ale ich praca wymaga ciągłych zmian i wcielania się w wiele innych ras Azeroth. Ich specjalną umiejętnością jest zianie piaskiem, który przy ogromnej prędkości zamienia się w śmiercionośne mikropazury. Niebieskie smoki. Po śmierci Malygosa władzę nad nimi przejął Kalecgos. Ich główną siedzibą jest, a raczej był, Nexus w Borean Tundra. Po zdradzie Nelthariona nie zostało ich wiele i większość żyje w odosobnieniu. Potrafią ziać lodowatym oddechem i magią tajemną. Szczególnie upodobały sobie postacie ludzi. Zielone smoki.
Niegdyś będące pod przewodnictwem Ysery, teraz podległe są jej córce Meritri. Ich domeną jest oczywiście szmaragdowy sen. Zieją magią ściśle związaną z naturą, ale są raczej ogrodnikami, a nie wojownikami. Często przybierają postacie nocnych elfów ze względu na przyjaźń z arcydruidem Malfurionem Malfurionem Stormrage'em, jak i ogólnie wszystkimi pozostałymi druidami, z którymi często współpracują. Czerwone smoki. Od początku są niezmiennie pod przewodnictwem Alexstraszy. Ten chroniący życie szczep zawiera nie tylko smoki, ale także całą masę drakonidów i innych pomocników. Ich świątynia to Wyrmrest Temple w Dragonblight. Pod ludzką postacią najczęściej przedstawiają się jako wysokie lub krwawe elfy. Ich ogień może nie tylko odebrać, ale także przywrócić życie. Czarne smoki. W dawnych czasach przewodził im Neltharion, który uległszy szeptom prastarych bogów przemienił się w śmiercioskrzydłego, czy jak kto woli w Deathwinga. Dzisiejsze przywództwo jest kwestią sporną. Z jednej strony mamy Wrathiona, nieskażonego korupcją potomka Deathwinga, a z drugiej strony jest Sabellian, syn Deathwinga, który pozostał przez długi czas w Outland. W obecnym rozszerzeniu zapewne kwestia ta ulegnie rozwiązaniu. Czarne smoki potrafią ziać czystą magmą. Ich stolicą jest obsydianowy tron na Dragon Isles. Poza tymi szczepami przez lata na ich podstawie powstały pomniejsze, takie jak Chromatic, stworzone przez Nefariana używającego krwi z różnych szczepów. Infinite, produkty Murozonda, czyli krótko mówiąc Nozdormu z przyszłości. Nightmare to smoki, które uległy korupcji w szmaragdowym śnie. Netherwing, będące czarnymi smokami wzmocnionymi energią Netheru. Twilight, stworzone z nether smoków wzmocnionych magią. I Storm, występujące na Broken Isles i utożsamiane z tamtejszymi burzami. Oczywiście istnieje też cała masa smokopodobnych istot, takich jak drakonidy, dracthyry, dragonmany, velocidrake'i i długo by jeszcze wymieniać, ale dzisiejszy odcinek skupiał się tylko na przedstawieniu smoczych szczepów. Mam nadzieję, że była to przystępna forma dla nowych, zainteresowanych uniwersum Warcrafta. Pragnę też nadmienić, że dużo wydarzeń zostało sprowadzonych do absolutnego minimum, bo historia smoczych aspektów to temat na długie godziny, a ilość informacji przeraziłaby niejednego widza. Dajcie zatem znać w komentarzach, jakie historie z Warcrafta chcielibyście usłyszeć w następnym odcinku. Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Pomoże to w tworzeniu dalszych materiałów. Jeżeli chcesz wspomóc dodatkowo nasz kanał i naszą pracę, możesz dołączyć do grona wspierających. Zostawiając suba i dzwoneczek nie przegapisz też kolejnego materiału. A jeśli nie dane Ci było zobaczyć jeszcze poprzedniego filmu, to serdecznie zapraszam Cię do nadrobienia zaległości i do usłyszenia w następnym odcinku.